Cześć, witajcie, z tej strony Magda, witam Was w naszym świątecznym YouTube Hopie. Oto lista zasad, znajdziecie ją oczywiście w boksie poniżej, wspaniała lista naszych sponsorów, a ja dzisiaj zabieram Was w podróż, w której będę przerabiała lalkę Barbie. Od jakiegoś czasu jestem pod dużym wrażeniem właśnie takich lalek, które są zamieniane w wspaniałe, powiedziałabym nawet rzeźby. I dużo ostatnio oglądam filmów Catmelon Studio między innymi i pomyślałam sobie, że kurczę, czemu nie, spróbuję zrobić coś innego niż taka klasyczna alterowana butelka. I w ten sposób wpadłam na pomysł takiej właśnie świątecznej wróżki, która no jest najbardziej w moim klimacie, jeśli chodzi o święta. Zaczęłam od tego, że po pierwsze pozbawiłam lalkę wszystkich możliwych włosów, włożyłam ją do gorącej wody tak na dosłownie minutę po to, żeby guma zmiękła i żeby mogła zdjąć tą głowę bez uszkadzania tego takiego łącznika między tułowiem a głową. No i teraz wykorzystuję różne narzędzia do tego, żeby pozbyć się włosów i słuchajcie, to było trudne. Ogólnie praca nad tą lalką to było jedno wielkie pasmo trudności, które mnie napotykały. Pracowałam nad nią naprawdę bardzo długo, szczególnie, że wszystko w ogóle musiało schnąć też na powietrzu, więc powiem Wam, niezłe wyzwanie. <clears throat> Natomiast ogólnie muszę przyznać, że jestem naprawdę zadowolona jak na swoją pierwszą taką przerabianą lalkę. W każdym razie, jak widzieliście, ja przygotowałam sobie włosy z włóczki. Można to robić na różne sposoby. Ja akurat uparłam się, że po prostu zastąpię jeden do jednego włosy i po prostu w te dziurki, które tam zostały po starych włosach, wkładałam tę wyczesaną włóczkę akrylową. Można to też robić w inny sposób. Zachęcam Was w ogóle do tego, że jeżeli taki temat Was interesuje, to możecie spokojnie sobie znaleźć właśnie filmy, które pokazują krok po kroku, jak to robić. Ja nie jestem ekspertem, to jest po prostu mój eksperyment, coś, co mnie ciekawiło i postanowiłam to zrobić, więc prostuję. <laughs> W każdym razie ja wypełnię finalnie całą głowę, nie będę Wam pokazywała całego procesu. Po zbudowaniu sobie tego obrysu z linii włosów ja sobie pomaluję ten skalp białą farbą. I to też było problematyczne, dlatego że finalnie okazało się, że podczas później nabijania igłą kolejnych partii włosów ta farba delikatnie odchodziła. Natomiast no i tak był to lepszy efekt niż gdybym tego nie pomalowała, w związku z tym widziałam, że na przykład po pomalowaniu farbą akrylową dobrym sposobem jest zabezpieczenie tego Mod Podge. Ja nie miałam Mod Podge, w związku z tym nie zabezpieczyłam, w związku z tym część tej farby odeszła, ale ponieważ ja od samego początku miałam w planach zrobienie takiej dość, powiedziałabym, kudłatej fryzury, to się tym zupełnie nie przejmowałam. W sumie właściwie to mogłam sobie darować to malowanie i pewnie też byłoby dobrze. To jest jedyny moment, w którym tak suszę. Zabezpieczam teraz po nabiciu wszystkich włosów wszystko klejem w środku. No i tutaj wchodzi mój mąż z ostrymi narzędziami. I to też nie było takie proste, słuchajcie, bo okazało się, że butelka, jakkolwiek wydawało mi się, że znalazłam taką idealną butelkę do tego, żeby połączyć lalkę z butelką, <laughs> to okazało się, że jak to obcięliśmy, To niestety to nie pasowało. I na początku myślałam, że to będzie po prostu kwestia tylko wycięcia tych takich złączeń, które są w środku, <laughs> które przed chwilą widzieliście, ale nie. Niestety okazało się, że nawet po wycięciu tego również ten tors nie chciał wejść na szyjkę butelki, więc cięliśmy dalej aż do momentu, w którym no, tak dosyć intensywnie ten korpus skróciliśmy. W każdym razie w międzyczasie widzieliście, jak przygotowałam sobie butelkę, ponieważ nie chciałam jej malować na biało, to wykorzystałam sobie taki preparat z Darwi, który służy właśnie do takiego efektu mroźnego szkła. Nie wiem, mam go od bardzo wielu lat, nigdy go nie użyłam, to jest pierwszy raz, kiedy go używam i muszę Wam powiedzieć, że ten efekt naprawdę bardzo mi się podoba. No i teraz, żeby nie było takiego dziwnego przejścia pomiędzy właśnie samą lalką a butelką, a nie mam żadnych jakichś tam glinek plastycznych, jakichś takich rzeczy do modelarstwa, czy jakby tego nie nazywać, w związku z tym skorzystałam po prostu z folii aluminiowej i heavy body żelu. I oczywiście czekałam za każdym razem, aż to wszystko na powietrzu wyschnie, dlatego że no bardzo nie chciałam, żeby tam się po prostu zrobiła jakaś wilgoć, która będzie się w tej butelce skraplać. Jak to wszystko wyschło, to jak widzicie maluję białym gesso, tutaj Max dzielnie coś tam sobie tnie nożyczkami z boku. Natomiast po pomalowaniu tego białym gesso ja sięgnęłam też po białą farbę, czyli mamy jedną warstwę tutaj cienką gesso jako podkładu, a później sięgam po białe impasto i białym impasto już pomalowałam kolejne warstwy. Finalnie tych warstw białego impasto nałożyłam chyba ze 4. Każdą taką cieniutką, zostawiając za każdym razem do wyschnięcia. No i teraz, ponieważ chciałabym troszeczkę wyrównać tą powierzchnię folii aluminiowej, mimo tego, że wiedziałam, że tam i tak będą koronki, ale wiecie, wewnętrzny maksymalista, plus tam od nakładania na tą lalkę zrobiła się taka dziura pod pachą, <laughs> więc chciałam to dobrze zamaskować i skorzystałam z takiej pasty Plaster Paste od finnabair, takiej gipsowej, żeby sobie delikatnie tą powierzchnię wyrównać plus załatać tą dziurę. No i teraz zostawiłam to do schnięcia, żeby się nie nudzić w międzyczasie, to zaczęłam sobie robić skrzydełka. Jak widzicie, odrysowałam sobie na folii acetatowej foremki i to jest tak naprawdę kształt skrzydeł z foremki finnabair. Tych takich, nie pamiętam, jak ta foremka się nazywa. W każdym razie tej właśnie z takimi ćmami. Odrysowałam sobie je na folii i jak widzicie używam tutaj takiego żelu. To jest właściwie żywica taka do utwardzania albo w świetle takim po prostu na powietrzu, albo właśnie w lampie. No i okazało się, że w ogóle źle też trafiłam, bo kupiłam jakąś taką żywicę, która była strasznie koszmarnie gęsta, więc musiałam się nieźle znowu nakombinować. No tak jak mówię, po prostu pasmo porażek. To jak widzicie, po 60 sekundach to się wcale nie utrwaliło, więc spróbowałam jeszcze raz, potem jeszcze raz i tak finalnie po 3 razach te skrzydła nadawały się do tego, żeby je od tej folii odkleić. Co w sumie właściwie było całkiem spoko, dlatego że zrobiła się taka nierówna struktura, która w finalnym rozliczeniu bardzo mi się podoba w tych skrzydłach. No i przechodzę do klejenia koronek. Wybrałam różnego rodzaju koronki, które będę teraz warstwowo od dołu przyklejać. Troszeczkę je też podocinałam, żeby wyglądały bardziej estetycznie i używam do tego celu soft gloss żelu. No, może już nie będę Wam opowiadać tam szczegółowo, jak sobie te koronki przyklejam. W każdym razie przyklejam od dołu do góry, od takich największych do najmniejszych, tak żeby te warstwy na siebie delikatnie nachodziły. Ja w międzyczasie, słuchajcie, nie chciałam, żeby ta krawędź, mimo tego, że i tak wiedziałam, że będę malować, ale wolałam na wszelki wypadek położyć tam jeszcze troszkę pasty strukturalnej, więc te takie białe elementy, które widzicie na butelce, to jest właśnie pasta papierowa. Ja w tym przypadku skorzystałam z pasty z kultury od Stamperii, po to, żeby właśnie te przejścia między torsem a butelką, żeby ono było po prostu jakieś takie, wiecie, nieproste odcięcie, mimo tego, że znów byłam przekonana, że i tak to zakryję koronkami, ale wiecie, jak to mówią, przezorny zawsze ubezpieczony, więc jeszcze w międzyczasie troszeczkę tej pasty strukturalnej nałożyłam. I w sumie całkiem dobrze się stało, dlatego że delikatnie w niektórych miejscach ta pasta strukturalna spod tej koronki wystaje, dając taki właśnie efekt jakby obsypanego, wiecie, takiego zmrożonego śniegu, więc moim zdaniem to była dobra decyzja. No jak już mam przyklejone wszystkie koronki, to zaczynam od małego, okrągłego pędzla i maluję sobie tutaj wszystkie te najmniejsze linie, ponieważ zależało mi na tym, żeby nie wejść na butelkę, tylko po prostu pomalować te listki. Więc zaczynam od małego pędzelka, tym samym małym pędzelkiem też pomaluję sobie tam na górze koronki. Tam już nie będę się też tak bardzo mocno przejmować, za chwilę zmienię zresztą ten pędzel na taki duży, płaski, żeby poszło dużo szybciej, natomiast bardzo dokładnie maluję każdą koroneczkę po koroneczce, szczególnie, że później będę chciała tutaj położyć sobie też kolor, a nie chcę, żeby ta farba aż tak mocno wsiąkała w koronkę. Chciałabym też później mieć taką możliwość, żeby jednak te białe elementy wystawały, dlatego właśnie zabezpieczam sobie to białym gesso. No i jak widzicie, zmieniłam sobie tutaj już pędzel na większy, dzięki czemu ta praca posuwa się znacznie, znacznie szybciej. I tak zarówno z przodu, z tyłu, po bokach, wszędzie wjeżdża gesso. W ogóle to mam taką myśl teraz, że strasznie bym chciała, żeby to przebiegało tak szybko, jak na tych filmikach wszystkich. <laughs> Okej, słuchajcie, no i czas na kolorowanie. Ja w ogóle tutaj przy tej lalce robię mnóstwo rzeczy nie tak, jak powinnam, ale przynajmniej miałam całkiem niezłą frajdę, dlatego że to, co powinnam zrobić, to powinnam w ogóle zupełnie zdjąć tą głowę. Powinnam ją najpierw pomalować i dopiero potem powinnam przyczepić do niej włosy. Ale Wiecie, ja to potraktowałam jako uczenie się, więc jak się człowiek uczy najlepiej? Na błędach. W każdym razie ja pomyślałam sobie, ponieważ nie mam żadnych super fancy kredek ani innych rzeczy do tego, żeby tutaj odstawić jakieś ekstra cieniowanie, to pomyślałam, że skorzystam z tego, co mam, a co się całkiem dobrze blenduje, czyli z Distressu Foxite. I tym samym sięgnęłam sobie po moje ulubione odcienie i mamy tutaj oczywiście, nie pamiętam jak się nazywa ten kolor, <laughs> Speckled Egg, o, już wiem. I jego użyłam w ogóle jako takiej bazy, jako takiej podstawy do... No wy tego tutaj też tak dobrze nie widzicie, ale dzięki temu ten ciemniejszy niebieski kolor blendowało mi się dużo lepiej. Pracuję w ogóle swoimi pędzelkami do makijażu i wybrałam dwa takie naprawdę malutkie, jeden taki płaski do nakładania tego ciemniejszego koloru, drugi taki kulkowy, odrobineczkę większy, ale jak widzicie nadal te pędzle są takie super małe. No i pracuję partiami. Dokładam malutką, malutką porcję tego tuszu i potem po prostu intensywnie blenduję, blenduję, blenduję. I muszę Wam powiedzieć, że w ogóle jestem pod ogromnym wrażeniem, jak dobrze się pracuje z tymi tuszami. Serio, w sensie jestem zachwycona tym, jak dobrze się blendują, jak dobrze się z nimi pracuje, jak fajnie się nakładają, jak właśnie długo pozostają mokre i pozwalają na to, żeby pięknie ten kolor tak porozciągać. W związku z tym, jak widzicie, ja będę sobie tutaj wielokrotnie zmieniać te pędzle z mniejszego na większy. Staram się też ten ciemny kolor nałożyć właśnie w okolicy wszystkich stawów, których ta lalka akurat nie ma może jakoś tam wyraźnie zaznaczonych, ale mimo wszystko tu przy szyi za bardzo się nie staram. Nie wiem, po co się skupiam na tych uszach, skoro i tak mam zamiar jej te uszy zakryć. No ale znowu, nie byłabym sobą, jakbym się nie postarała. Delikatnie potem to wszystko jeszcze będę wyblendowywać właśnie Speckled Egg, po to, żeby te granice były takie bardziej zatarte, żeby tutaj nie było jakichś takich, wiecie, wyraźnych odcięć. Chcę mimo wszystko też zostawić trochę tego białego koloru, bo nie chcę, żeby to było takie, wiecie, tylko różne odcienie niebieskiego, ale chcę, żeby ten biały tam był. I chcę jej zrobić również, słuchajcie, taki delikatnie zmarznięty nosek i zaróżowione policzki, więc tutaj sięgnęłam po kolejny oxide. Wybaczcie, że nie pamiętam koloru, ale też nie będę już wstawać. I tutaj z tego również zrobiłam sobie taką, powiedzmy, bazę. Bałam się tutaj wejść z takim bardziej intensywnym kolorem na start, ale jak zobaczyłam, jak one się blendują, to potem stwierdziłam jednak, że dobra, ten intensywny różowy będzie tutaj jednak lepszy. Także jak widzicie, nakładam go tak wysoko, aż po skronie i potem oczywiście biorę sobie czysty, troszeczkę większy kulkowy pędzelek i to wszystko rozblendowuję. No i teraz słuchajcie, przechodzimy do ultra trudnej części, w którą nie umiem najbardziej, czyli malowanie oczu.
No i stwierdziłam, że za bardzo się już nad tą lalką napracowałam, żeby teraz próbować jej narysować jakieś ładne oczy. Nie mam kredek, które będę mogła zmazać, więc no cóż. Jedyne, co mi pozostało, to po prostu spróbować imitować jakieś zamknięte oczy. No i to też robię. I sięgnęłam sobie tutaj po akrylową farbę. Ja mam akurat od Diny Wakley Dylusions Paint i żeby ona mi się lepiej ślizgała, żeby była taka jeszcze bardziej rozwodniona, ale żeby nie traciła zbyt mocno na pigmentacji, to oczywiście wzięłam sobie Liquid Fluid Medium i sobie tam po prostu wymieszałam te dwa produkty, po to, żeby ta farba dłużej pozostawała taka wodnista. No i maluję tutaj, słuchajcie, najmniejszym pędzelkiem. Kiedyś zajmowałam się, robiłam sobie różne zdobienia na paznokciach, teraz już tego nie robię, w związku z tym te pędzelki leżą i pomyślałam sobie, że się na coś przydadzą. Ja te oczy, słuchajcie, i usta, i te brwi będę malowała wielokrotnie, bo tak jak mówiłam, ja za każdym razem czekam, aż to wszystko wyschnie naturalnie, a w międzyczasie robię sobie tutaj inne rzeczy, jak na przykład teraz postanowiłam zrobić jej piegi. I robię jej piegi na twarzy, trochę na dekolcie, troszkę również na rękach. Robię je teraz niebieskim kolorem, ale finalnie też zrobię tak, że będę robiła takie delikatne, białe, tak jakby właśnie gdzieniegdzie śnieg osadzał się na jej skórze, więc muszę Wam powiedzieć, że to był w ogóle najprzyjemniejszy moment. W sensie z pracy nad całą lalką najwięcej przyjemności sprawiło mi właśnie to malowanie takich detali. Ponieważ, słuchajcie, ten skubany niebieski jest tak bardzo intensywny, to ja finalnie po narysowaniu tych piegów musiałam właśnie wziąć mięciutki pędzelek i je delikatnie właśnie jeszcze rozblendować, bo one były tak intensywne, mimo tego, że ten kolor wycierałam o rękę, że wyglądało to dość groteskowo. Natomiast teraz, no niestety, Wy tutaj tego nie zobaczycie, natomiast ja mam ją teraz już postawioną u siebie na biurku i muszę Wam powiedzieć, że warto było pokusić się o te detale. Jak widzicie, teraz robię właśnie te piegi delikatnie jeszcze białą farbą. No i teraz wzięłam sobie Glossy Accent, ponieważ nie mam żadnych lakierów ani tego typu rzeczy, to pomyślałam sobie, że żeby jej się błyszczały bardzo usta, to skorzystam sobie właśnie z Glossy. I to było bardzo spoko. No i teraz przechodzę do malowania kiecoszki. Zaczęłam od tego samego koloru Oxide'a, którym malowałam ją. I za chwilę, jak już sobie tutaj troszeczkę tego niebieskiego dołożę, to sięgnę również po Magicals z linii Nuneki. Znów, wybaczcie, nie pamiętam, jak ten kolor się nazywa, ale zostawię Wam też informację o kolorach w opisie. I żeby jeszcze pogłębić właśnie to cieniowanie, to dodaję sobie ten Magicals pomieszany z wodą, stworzył mi taki piękny, intensywny akwarelowy odcień, a ponieważ no to są proszki akwarelowe, no to wiecie, że one nie będą aż tak bardzo intensywne po wyschnięciu, a za to fantastycznie się rozprowadzają przy pomocy wody. Więc dodaję sobie tutaj wszędzie cienie, żeby to nie było takie płaskie, po to, żeby też z tej takiej białej koronkowej bryły wyłoniły się detale poszczególnych koronek. No, muszę Wam powiedzieć, że to był kolejny przyjemny etap po tym dodawaniu detali, to kolorowanie sukienki.
No i zgadnijcie, co znowu teraz będę robić. Oczywiście będę wykorzystywać ponownie białą farbę akrylową. Wrócę po raz kolejny do tego, żeby jeszcze domalować delikatnie włoski w brwiach, żeby to było takie bardziej widoczne. Dołożę też trochę takich, nie wiem jak to nazwać, takich jaśniejszych punktów na twarzy, czyli grzbiet nosa, delikatnie gdzieś tam na ustach te jaśniejsze elementy. Jak widzicie, znowu domalowuję delikatnie te rzęsy, dlatego że wolałam pracować małymi partiami niż na takim etapie, na którym ta lalka już jest, po prostu coś zepsuć. Dlatego powoli małymi krokami co chwilę wracam do tej twarzy i dodaję kolejne detale. No i teraz czas na skrzydła. Ja zacznę od tego, że oczywiście, jak widzicie, maluję grzbiet tego drucika, czyli ta część, która będzie widoczna, maluję białą farbą akrylową, tą samą, którą malowałam detale na twarzy. Delikatnie też przecieram palcem, bo chcę od góry zrobić taki właśnie jakby lekko oszroniony, ośnieżony efekt, ale wiecie, to nie chodzi mi o to, że chcę zbudować tam jakąś grubą warstwę, właśnie chcę delikatną, tak jakby te skrzydła od góry były takie jak ombre trochę, nie wiem, czy to jest dobre określenie. W każdym razie nie chcę tam grubej warstwy śniegu, tylko chcę właśnie bardziej taki jak szronik. Więc maluję sobie je po jednej i po drugiej stronie białą farbą. No i teraz delikatnie właśnie, ponieważ bardzo mi się spodobały te zagniecenia, które powstały od tego, że ten żel, ta żywica właściwie, bo to jest żywica, że ta żywica nie wyschła mi tak dobrze, nie odkleiła się od razu. Postanowiłam to wykorzystać na swoją korzyść i po prostu delikatnie bardzo sobie je przeciągnęłam białym gesą, żeby wydobyć te linie. No i teraz biorę sobie żel do paznokci znowu, słuchajcie, <laughs> pomyślałam, że skoro nie mamy paznokci, to wykorzystam wszystko, co mam do paznokci do robienia, do mix mediów po prostu. Nakładam sobie teraz taki przezroczysty top, który nie wymaga przecierania. I mam tutaj trochę brokatu, więc najpierw sobie to posypię takim grubym brokatem. Każde skrzydełko, jak widzicie tutaj staram się rozłożyć. To też jest jakieś coś narzędzie do zdobienia paznokci. Taka maleńka kuleczka, w związku z tym myślę, że spokojnie można byłoby to jakimś po prostu zwykłym patyczkiem, nawet wykałaczką, poprzesuwać tak jak chcę. Dlaczego postanowiłam wykorzystać tutaj żel, ten top? Dlatego, że po prostu idzie to dzięki temu dużo szybciej, bo po prostu po 30 sekundach miałam to już utrwalone. Teraz wzięłam sobie puder do embossingu z Wow, który ma bardzo dużo brokatu i sobie jeszcze na ten mokry żel posypałam. Utwardzam sobie tutaj przez 60 sekund. Zrobiłam to po jednej i po drugiej stronie, no bo te skrzydełka będzie widać z jednej i z drugiej strony. No i teraz nagrzałam sobie to narzędzie takie do przebijania, do nabijania ćwieków.
Tak, ćwieków, nigdy tego nie pamiętam. Nagrzałam sobie je, żeby mi troszeczkę łatwiej weszło w ten plastik i zrobiłam 4 dziurki, w które właśnie w tym momencie widzicie montuję te skrzydła. I najpierw położyłam tam trochę heavy body żelu, potem wzmocniłam to jeszcze klejem na gorąco i na koniec zobaczycie jeszcze, że poza tym, że wzmacniam to klejem na gorąco, to jeszcze dodatkowo nałożę tam heavy body gel dookoła, bo chcę mieć taką pewność, że po prostu te skrzydła się będą bardzo dobrze trzymać i mi nie odpadną, a nie mam takiego zaufania do samego kleju na gorąco, żeby to po prostu zostawić w rękach tego kleju. O, i widzicie, i teraz sobie tutaj po prostu jeszcze dodatkowo delikatnie to pozabezpieczam. Trzeba w ogóle powiedzieć, że ten Sizzix ze swoją końcówką jest do tego naprawdę po prostu idealny. Natomiast ja oczywiście tego tak nie zostawię, że sobie po prostu zostawię sam klej, czy nawet później jeszcze heavy body, no bo takie wykończenie by mi się nie podobało. Teraz, żeby to wszystko było bardziej błyszczące, takie zimowe, to sięgnęłam sobie po wosk White Pearl od finnabair i jak widzicie, nie tylko całą tą sukienkę koronkową i rękawiczki koronkowe, które jej zrobiłam, ale również całą jej skórę delikatnie tym woskiem White Pearl przecieram. Ręce, właśnie szyję, dzięki temu ona się zrobiła taka, no już wiecie, ultra śniegowa, mroźna. Strasznie mi się podoba to wykończenie. A ten wosk nie jest taki biały, biały, tylko no właśnie, no taki perłowy. Bardzo fajnie to wygląda. No i teraz jak widzicie, nakładam tutaj dodatkowo heavy body gel. Zostawiam to, żeby sobie wyschło. W tym czasie zrobiłam sobie tutaj chlapania, żeby też jeszcze bardziej ta butelka i sukienka stały się ze sobą spójne. Tam, gdzie mi coś nie wyjdzie, to jak widzicie, wycieram sobie po prostu mokrą chusteczką. No i znów, jak wszystko wyschło, zamalowuję to, co sobie tam z tego kleju zrobiłam białym gesso, żeby to też wyglądało estetycznie. I jak to gesso mi wyschło, to znowu sięgnęłam sobie tutaj po ten żel do paznokci przezroczysty i nałożyłam tutaj jeszcze właśnie dodatkowo ten brokat, te duże kawałki i potem posypuję to jeszcze właśnie tym maleńkim pudrem do embossingu i dzięki temu ten żel dodatkowo jeszcze do paznokci zadziała tak, że jeszcze mi to wszystko wzmocni i utwardzi i będę miała pewność, że te skrzydła mi nie odpadną. Utwardzam pod lampą, no i słuchajcie, czas na najgorsze, czyli na włosy. Jak widzicie, używam tutaj prostownicy do włosów i wykałaczki i jadę pasemko po pasemku, pasemko po pasemku i robię hery. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że praca nad tymi włosami to też była kolejna zabawa. No i ja teraz to pięknie rozczeszę, żeby ta fryzura była taka, wiecie, nie piękne losie, tylko żeby ona była taka, no właśnie trochę jak u takiego cherubinka potarganego. Więc rozczesuję, rozczesuję, układam najlepiej jak umiem, jak mi się wydaje, że będzie wyglądało dobrze.
No i tyle, słuchajcie, za chwilę, jak tylko ułożę tę fryzurę, no to lalka będzie gotowa. Dajcie znać, jak Wam się podoba taki pomysł na alterowaną butelkę. Mam nadzieję, że Was zainspiruje do eksperymentowania. Ja muszę Wam powiedzieć, że już szukam lalek, które będę mogła kupić, być może niekompletnych, być może jakichś innych, które będę sobie tutaj przerabiać. Moja lala, jakkolwiek jest moją pierwszą i nieperfekcyjną, to jestem nią absolutnie zachwycona. Także taki miałam dla Was pomysł na świąteczną wróżkę. Bardzo Wam dziękuję za Waszą uwagę, za to, że byliście, za to, że obejrzeliście. No i cóż, do zobaczenia niebawem.